To niesamowite, jak szybko Polka z partnerem obcokrajowcem zostaje okrzyknięta zdradą narodową w leginsach. A przecież jeszcze niedawno ci sami faceci, co teraz krzyczą hańba, sami ślinią się na widok Alony z Kijowa i snują plany o wspólnej przyszłości z egzotyczną kobietą, która docenia mężczyznę. Ciekawe, że u nich to miłość, a u niej desperacja albo kompleks, bo tak właśnie to działa. Mężczyźnie wolno więcej, a kobieta musi znać swoje miejsce. Jak Polak zwiąże się z cudzoziemką, na przykład Tajką, to jest światowiec, a jak Polka, to łatwa, rozczarowana Polakami albo klasycznie.
Kurwa.
Cóż, kiedy równość kończy się na granicy ego, to mamy właśnie to, co widać na forach typu Prawdziwi Polacy w UK. Ten mit, że prawdziwa Polka zawsze wybierze prawdziwego Polaka, to relikt przeszłości. Z epoki, w której kobieta nie mogła mieć paszportu bez zgody męża, a szczytem romantyzmu było to, że facet nie wrzeszczał przy stole. Dziś kobieta ma swój paszport, kartę kredytową i własne konto na LinkedIn. I jeśli wybiera partnera spoza tej naszej narodowej strefy komfortu, to nie dlatego, że jest gorsza, tylko dlatego, że ma wybór.